Zgrałem do czterech punktów. Jak jest auto, zaczynamy stąd, tutaj. Stąd.
Stąd Franek.
Stąd, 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 no.
Nasza, bo...
Jak ich piłka, to ich piłka. To jest tam musicie sobie sami sędziować, chłopcy. I gramy. Możesz, Krzysiu, grać. Lewa ręka i jedź na kosz.
A teraz ja! Krzysiu.
Krzysiek, nie musisz wychodzić. O, właśnie. Tak jest. Piotrek trafił punkt i teraz Piotrek gra dalej. Kto trafi, gra dalej. Piotruś, twoja piłka. Ty trafiłeś? No to graj. Franek jest. I w górę, w górę, Krzysiu. Mijaj go.
Krzysiu, podaj.
I na kosz. Dobrze, Krzysiu, dobrze, Krzysiu, o to chodzi. Tak jest. I dalej gra Krzysiek. Z góry, z góry, z góry, z góry. Filip, z góry. Filip, tutaj, stąd, stąd, stąd. I gracie od razu.
Krzysiu, to podwójna! Krzysiu podwójna.
To sobie musicie sami sędziować, bo to jest boisko. Jak jest faul, to mówisz, że cię, to, że cię faulują, to sam piłkę bierzesz i grasz. Grajcie stąd, z góry, z góry. Tu nie ma wybijania, tu jest, bierzesz piłkę, od razu grasz. I jedź, Filip. Kryjcie każdy swego. Pokaż się, Krzysiu. Nie pchaj ręką. I w górę. Ile jest?
cztery zero.
Nie.
zero dwa.
Dwa jeden. To jest po jednym, po jednym koszu. Graj, Fran. Obojętnie kto, obojętnie kto.
Krzyś!
Ale oni, oni, Krzysiu, oni. I graj. Nie fauluj, Krzysiu, nie fauluj. Ręce w górę. I graj. trzy zero.
Trzy jeden.
Znaczy trzy jeden, przepraszam. Filip. I gramy. Piotrek, mijaj też na lewą stronę. I graj, Krzysiu. Złap piłkę, odwróć się pierw i graj.
Podaj.
Aj, niepotrzebnie zatrzymałeś. I w górę.
Broń go!
cztery jeden. Wygrali Franek z Filipem. Z, z Piotrkiem.